Cześć! Witajcie w moim świecie, świecie ciekawostek numizmatycznych, gdzie metal opowiada historię, a każda rysa i wgłębienie może być ciekawostką. Czy trzymaliście kiedyś w dłoniach kawałek historii, który wygląda jak wyjęty prosto z baśni o rycerzach i księżniczkach? Wyobraźcie sobie, że trzymacie w dłoni klucz do jednego z najbardziej romantycznych miejsc w Europie, a ten klucz waży zaledwie 8,5 grama. Często patrzymy na monety w naszym portfelu wyłącznie przez pryzmat ich nominału od 2 euro na kawę czy gazetę. Ale dzisiaj chciałbym, żebyście zatrzymali się na chwilę. Spójrzcie na to, co macie w kieszeni. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej monecie, która jest małym dziełem sztuki inżynieryjnej i historycznej. To niemieckie 2 euro z 2007 roku serii Bundesländer, przedstawiające bajkowy Zamek Schweriński. Ale uwaga, diabeł tkwi w szczegółach. Ten konkretny egzemplarz, który dziś omawiamy, skrywa pewien mały sekret w postaci litery F. Co ona oznacza i dlaczego stan zachowania tej monety jest tak ważny dla kolekcjonera? Czy wasze drobne mogą być warte więcej niż 2 euro? Zostańcie ze mną, a wspólnie odkryjemy każdą tajemnicę tego numizmatycznego skarbu. Zacznijmy od numizmatycznego dowodu tożsamości. Mamy przed sobą monetę wyemitowaną przez Republikę Federalną Niemiec. Należy ona do prestiżowej serii Kraje Związkowe, która co roku honoruje inny region. W 2007 roku gwiazdą była Meklemburgia-Pomorze Przednie. Teraz kluczowa sprawa dla każdego poszukiwacza – mennica. Niemcy posiadają 5 mennic, a każda oznacza swoje monety inną literą. Nasz dzisiejszy bohater nosi dumnie literę F. Znajdziecie ją na awersie, tuż pod rokiem 2007. F to kod mennicy w Stuttgarcie. Dlaczego to istotne? Ponieważ Stuttgart w tym roczniku wybił blisko 12 milionów takich monet. To spory nakład, co czyni tę monetę dość powszechną, ale znalezienie egzemplarza w ładnym stanie po tylu latach w obiegu wciąż daje ogromną satysfakcję i jest niezbędne do skompletowania pełnej serii menniczej. Przejdźmy do fizyki, bo to ona decyduje o tym, jak moneta czuje się w dłoni. To klasyczny bimetal, rdzeń to nikiel platerowany mosiądzem, co daje złoty środek, a pierścień to srebrzysty miedzionikiel. Całość ma średnicę niemal 26 mm. To solidny kawałek metalu. Ale to, co w niemieckich dwueurówkach lubię najbardziej, to rant. Przesuńcie palcem po krawędzi. Poczujecie ząbkowanie. A jeśli się przyjrzycie, zobaczycie wklęsły napis Einigkeit und Recht und Freiheit. To jedność i sprawiedliwość i wolność, pierwsze słowa hymnu Niemiec. To właśnie ten detal odróżnia niemieckie monety od reszty strefy euro i sprawia, że są one unikalnym nośnikiem tożsamości narodowej. Orientacja jest mennicza, co oznacza, że gdy obrócicie monetę w pionie, rysunek nie będzie do góry nogami.
Teraz czas na estetykę. Spójrzcie na AS. Heinz Hoyer, projektant tej strony, wykonał mistrzowską robotę. Centralnie widzimy Zamek Schweriński. Zwróćcie uwagę na detale wież i fasady. To one nadają monecie głębię. Pod zamkiem widnieją inicjały HH oraz nazwa landu. Całość otacza 12 unijnych gwiazd. Obróćmy monetę. Rewers to dzieło Luka Luixa. Znajdziecie jego inicjały LL przy prawej krawędzi. Widzimy tu mapę Europy bez granic. To potężny symbol jedności kontynentu, gdzie znikają podziały, a zostaje wspólnota. Sześć linii w tle spinę gwiazdy z mapą, tworząc dynamiczną, nowoczesną kompozycję. Mamy więc piękny kontrast. Na jednej stronie romantyczny, historyczny zamek, a na drugiej nowoczesna, polityczna wizja zjednoczonej Europy. Dlaczego akurat Zamek Schweriński? To nie jest zwykła budowla. Nazywany jest Neuschwansteinem Północy i jest absolutną perłą architektury romantycznej. Leży na wyspie, otoczony wodami jeziora Schwerin. Przez wieki mieszkali tu książęta, a dziś obraduje tu parlament landu. Ciekawostką jest system emisji tych monet. Seria Bundesländer jest ściśle powiązana z polityką. Kolejność wypuszczania monet odpowiada temu, który kraj związkowy akurat przewodniczy w Bundesracie, wyższej izbie niemieckiego parlamentu. Dzięki temu, zbierając te monety, odbywamy podróż nie tylko geograficzną, ale i polityczną po mapie Niemiec. Nasza moneta z 2007 roku jest drugą w tej historycznej serii, co czyni ją ważnym elementem każdej kolekcji euro. A teraz pytanie do Was, drodzy kolekcjonerzy. Czy sprawdzacie literki na niemieckich monetach? Macie w swoich zbiorach więcej monet z mennicy F ze Stuttgartu? Czy może częściej trafiacie na Berlin A lub Monachium D? A może ktoś z Was ma ten piękny Zamek Schweriński w stanie menniczym? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wygląda Wasza mapa mennicza Niemiec. Dziękuję za wspólną podróż po Zamku Schwerin. Z 2007 roku to piękny przykład numizmatyki dostępnej dla każdego. Podsumowując, nasz egzemplarz ze Stuttgartu jest w stanie V, FXF, czyli bardzo pięknym. Widać na nim ślady wędrówki z rąk do rąk, drobne ryski i przetarcia na wieżach zamku. W takim stanie jego wartość rynkowa to zazwyczaj od 3 do 4,5 euro. Może nie jest to majątek, ale satysfakcja z posiadania tak pięknego kawałka historii bezcenna. Pamiętajcie o złotej zasadzie. Pod żadnym pozorem nie czyśćcie monety domowymi sposobami. Zniszczycie jej naturalną patynę i wartość. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Twój komentarz napędza algorytm i pomaga nam docierać do kolejnych pasjonatów. Jeśli chcecie odkrywać świat numizmatyki razem z nami, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie polubienie. Mały gest, wielkie znaczenie.